Witam wszystkich widzów. Właśnie rozmawiam z Ewą przez telefon. Słuchajcie, same nowości są, nie? Dziękuję delikatnie dla widzów, którzy zlikwidowali mój kanał. Bardzo dziękuję. Wspaniale, żeście się zachowali. To było miłe i sympatyczne wręcz, nie? Nawet proponuję wam na nowo jeszcze raz to zrobić. No, a co? Nie stać? Założymy następny. Mnie chodzi o zarobek. No, a co do naszych widzów wspaniałych, no to <clears throat> czekajcie, bo muszę. Widzicie? Tu jest ręka. Dla wspaniałych widzów to mówię. Tu jest ręka, rękusia moja, rączka obandażowana, bo niestety mam kontuzję. Ja naprawdę siebie teraz nagrywam. <laughs> Ja mówię do, do, do Ewy, do mojego kochania. Jest rączusia, która jest kontuzjowana, no niestety. To nie jest żadna ściema. No co ponad to? Hmm. Wypierdolił mi się telewizor. Nie ma obrazu. No jak widzicie, głos jest, a obrazu nie. Ha, dziwna sprawa. No ale mówią, że... Mówią, że... Kurwa. Te. Tylko ja nic teraz nie widzę. No oczywiście kamera nie może teraz załapać obrazu.
Tamtego koguta ocaliłeś wiele lemurzych żyć. Wybór nie był łatwy.
Ja nie wiem, o co kamera w ogóle.
Ale jeśli myślisz, że decyzja była słuszna, to dlaczego ja się z tym
Ty, bez kitu, ci mówię.
Decyzje są trudne, ale jako król musisz...
Nie, nie siadło. O, już, już wróciło się. No, musiałem przełożyć, no. Więc mam wspaniały dzień dzisiaj. Wykurwisty. Wręcz wykurwisty. To, to cieszę się tylko, widzowie, że... Puh. No już mam tego kurwa dość po prostu. Z tym telewizorem. Bez obrazu. Którego będę musiał naprawiać. Z tą ręką. Hej, z YouTube'em. Brakuje, wiecie czego mi brakuje tylko? Żeby mi się... Żeby mi się popsuł kurwa telefon. Już tego mi tylko brakuje. W ogóle zostanę bez mediów, odcięty od świata. Będę musiał biegać z listami. Do was. I to na piechotę. Już, już, już naprawdę mówię wam, że śmiać mi się chce, kurwa, z tego wszystkiego. Naprawdę, przysięgam na Boga. Kurwa, jeszcze jebany telewizor mi się rozwalił, no. No i kurwa, siedem dyszek kurwa poleci. Jak nic. No. Dobrze, że jeszcze komputer mi się nie rozpierdolił. Heh. Kurwa, zaraz sam go rozpierdolę.
No, tak to widzę, no. Wspaniały, wspaniałe popołudnie o godzinie, he, w sumie wieczór, o godzinie dziewiętnastej. A to są wasze, wasze pocztówki, które żeście przysyłali dla nas.
No ja nie wiem, całkiem przytulne te O, czy oni robią panierkę za
Także dziękuję za to wszystko.
Marianna! Dzięki, że sprowadziłeś.
Mam szacun, ale już kurwa mam po prostu doła, kurwa. W pewnym momencie już teraz dostałem doła. No kurwa, jakim cudem obraz mi zniknął. Ręka zjechana. Naprawdę, to nie jest ściema.
Chętnie nawiązywałam.
Ręka zjechana.
Okazało się, że całkiem zgrany z nas duet.
<clears throat> Telewizor się wyłączył.
Nieco bliższym
No to fajnie. Wyłączył się sobie telewizor. Sobie wziął się i wyłączył. Głos słychać. Będę miał radio zamiast telewizora. Teraz. No i kij.
Będziemy niepokonani.
<sighs> Co jeszcze może się popsuć u mnie? No różne dziwne rzeczy mogą się popsuć. Czekam tylko na komputer. Czekam tylko na komputer. Aż się komputer popsuje. No to już będzie komplet. No a i telefon oczywiście, żebym się nie mógł do nikogo dodzwonić. Albo konto się skończy moje na telefonie, więc nie będę mógł się znowu dodzwonić. No to zajebiście, super. Naprawdę mówię, <laughs> kurwa, mam dzień jak skurwysyn. Jestem, jestem kurwa, rozmawiam z moją kobietą. Jestem kurwa półnawalony, zaraz kurwa do, dowalę się do końca, bo już mam tego kurwa wszystkiego dość. Już mam tego kurwa po prostu dość. A live'a będziemy robić i tak, i tak. Nie ma opcji. Zrobimy live'a. Nie myślcie, że nie zrobimy. Zrobimy na przekór tym, którzy nas y, hejtują. Zrobimy live'a. A na live'a to mogą nam naskoczyć na, już nie powiem brzydko, na co. No. No i pozdrawiam. No i zobaczymy. <laughs> Kurwa, jebany telewizor się popsuł jeszcze mi. I akurat dziś. Wszystko dziś. Jak na złość. Chyba ktoś się grubo modli, kurwa, na to, żeby, żeby ja miał źle.
Nie spodziewałem się. Wiesz, odkąd Karol i Marianna szczęśliwą parą są.
No, dobra, trzymajcie się. Pozdrówka.